Podłączenie modułu komunikacji bezprzewodowej I S M i termostatu E S T E R X czterdzieści. Jeżeli do kontrolowania temperatury w poszczególnych pomieszczeniach wykorzystywany będzie termostat bezprzewodowy E S T E R X czterdzieści, należy zainstalować moduł transmisji radiowej I S M. Moduł umieść z dala od elementów metalowych, przewodów z wysokim napięciem i innych potencjalnych źródeł zakłóceń. Moduł I S M należy połączyć ze sterownikiem ecoMULTI czterema przewodami. Kabel połączeniowy dołączony jest do zestawu. Koniecznie zwróć szczególną uwagę na oznaczenia poszczególnych przewodów i właściwie połącz je do sterownika. Aby uruchomić termostat bezprzewodowy E S T E R X czterdzieści, należy wyciągnąć element zabezpieczający baterię. Z termostatu można korzystać w formie wolnostojącej, wykorzystując podstawkę dołączoną do zestawu, lub zamontować go na stałe do ściany. Konfiguracja i parowanie termostatu omówiona zostanie w dalszej części filmu.